Dzisiaj jest piątek, ja jestem w połowie, jak nie w 1/4 makijażu mojego halloweenowego. Próbowałam coś robić, ale mi nie wychodzi. Zobaczę później, a jak nie, to po prostu pomaluję się normalnie i zobaczycie, czym będę. A w ogóle to witam Was na moim kanale. I dzisiaj jedziemy do Hailey, do Ames na imprezę halloweenową. No i zostawiamy Cię znowu z Jorge. Tak? Dasz sobie radę? Dasz sobie radę. Tak. 30 są moje urodziny, a z racji, że jesteśmy na imprezie halloweenowej, to Iza i mój chłopak zrobili mi dzisiaj niespodziankę i dostałam taki ładny prezencik i tam są listy od całej mojej rodziny i znajomych i tam są bardzo miłe rzeczy i tak dalej. No, głównie listy właśnie od osób, których tutaj nie ma ze mną, a bardzo chciałabym, żeby były.
Gates. We're singing in the car, getting lost upstate.
Right. I think I just like I shoved it and then I was like here, so it just like went over top of it. Ezra, you're so pretty! Thank you. Yeah, for what?
I za co robimy?
Jedzenie! Normalne jedzenie!
Dzień trzeci Halloween. Dzisiaj idziemy robić za dzieciaki, idziemy zbierać cukierki. Ciekawe, czy nam coś dadzą.
Police!
Ej! Itemek. Itemek. Itemek.
I Temek z imprezy halloweenowej. Na ulicy jakby, jak usiadłem na środku ulicy i ten,
No, niby lampka się świeci i zadajesz.
Hello!
Hello!
We are old, but
Pierwsze cukierki. Dobra, świeci się tam, idziemy. Bogate? Idziemy!
Masz dolara rzucą. Jak ktoś narzuci dolara, to to jest mój, bo ja go wymanifestowałam.
Dobrze. My jesteśmy lepsze. One się nawet nie przebrały. Dobra, chodź. Tutaj nas nie chcą.
Tutaj nas nie chcą chyba. A się świeciło.
To się świeci światełko, więc oszukali.
Wiecie, właśnie jak krzyczały?
Tak, myślę.
Się opluta przez te dzieci.
Hello!
Jesteś biednym studentem i nie stać się na słodycz.
<laughs> Już troszkę jest. Świeci się.
Nie.
Nie?
Nie.
A to nie, to idziemy.
To idziemy tam.
Tu się świeci. W ogóle dobrze, że nam pani powiedziała, taka pani, która ma polskie korzenie, powiedziała nam, żebyśmy chodzili do domu, w którym się świeci światełko. Bo jak się świeci, to znaczy, że nas chcą.
O, właśnie. A jak się nie świeci, to znaczy, że wypierdalać. <laughs>
<laughs> Muszę to teraz Iza wypikać.
Przepraszam, no. Ale Polką jestem. To ciekawe, czy nam ktoś odmówi.
Ale tak w ogóle, jak patrzymy, to w ogóle nieustrojone nic tutaj jest. Wchodzimy chyba w jakąś bogatą dzielnicę, wiesz?
O, no właśnie.
Idziemy do naszej pani, która się zajmuje studentami z zagranicy. Ona była w ciąży i właśnie teraz gdzieś niedawno chyba urodziła.
Kurde, mogliśmy jej jakieś kwiatki kupić czy coś.
Ale skąd wiesz, czy ją trafimy na nią?
Nie wiem. No nie wiem, ale w sumie jakby była, to byśmy mogli jej kupić jakieś kwiatki, tak.
Ale to chyba jej dom. Tam jej cukierka.
Za pomoc i w ogóle za ten.
Coś jest, jakaś dekoracja, fajnie. Podoba mi się ten dmuchaniec. Trick or treat.
Już chciałyśmy zrobić niespodziankę dla naszej pani, która się opiekuje nami jako internationalsami i mi pomagała bardzo dużo ogarniać papierów ewaluacyjnych i tego wszystkiego.
Niestety.
I chciałyśmy się zapytać, jak się czuje, bo jest aktualnie na urlopie matczynym, <laughs> macierzyńskim.
Macierzyński.
Tak właśnie tak coś czułam, że coś powiedziałam nie tak. I chciałyśmy jej zrobić niespodziankę, się zapytać, jak się czuje. Ale właśnie szkoda, że nie mieliśmy żadnych kwiatków, żeby jej dać.
Nie pomyślałyśmy o tym, dopiero w drodze wpadłyśmy po to, żeby ją...
Bo też nie wpadłyśmy na to, że będziemy kurwa dzisiaj łazić jak jakieś dzieciaczki. Przepraszam, że znowu przeklinam.
Tak, to było...
Po cukierki, bo wyglądamy jak debilki dwie, ale
Takie słodkie. A tam jest sobie...
teraz chciałabym, żeby tutaj Kinga zrobiła ankietę.
Na YouTubie się nie da robić ankiety.
<laughs> Czy wyglądamy dobrze? Zrobimy na Instagramie.
Ale możecie napisać w komentarzu.
Napisać w komentarzu. Czy jakbyście zobaczyli dwie <laughs> 20 i 22-letnie laski łożące po cukierkach, to czy to by wyglądało dziwnie i czy to jest głupie? Bo ja uważam, że nie, bo to było moje marzenie z dzieciństwa i ja zawsze chciałam tak coś zrobić, ale u nas się tego nie robi i mi rodzice zabraniali, a teraz mogę sama decydować. <laughs>
Tutaj też coś jest w końcu.
To też nagrywamy, czy nie? Można w sumie nagrać, tylko będziesz musiała to wstawić po sezonie. Znaczy nie po sezonie, tylko po mojej 21.
Dostałyśmy.
Dostaliśmy bogatsze itemki, bo to już całe batony. Coś, co przypomina Frutella, ale jest obrzydliwe. I uwaga, może nie dostałam dolara, ale dostałam 100 grand.
Chodź tutaj, bo tu ładnie to wygląda.
I czuję, że pod tym filmikiem będzie też straszny hejt na to, że ja próbuję być śmieszna. Ja nie próbuję, ja tak po prostu mam.
Dobrze, Iza.
Ja.
Chcesz zrobić, żeby ci zrobić sesję tutaj może?
Nie, bo nie można przed czyimś dom, ale jest dzwonek.
Pukaj!
Może ktoś nas wystraszy zaraz. O, włazą.
Specjalnie schowany.
Ale strasznie ładnie brzmi ten dzwonek. Hello!
Hello!
We look a little bit old, but this is our first Halloween.
That's okay. <laughs>
<laughs> We are from Poland, so we don't celebrate Halloween.
Oh, you are? Oh, well, all right. I'll throw it in there too.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
Thank you.
Thank you, happy Halloween, and your house look really pretty.
Happy Halloween. Yes.
Oh, well, thank you very much. <laughs> I like Halloween.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Thank you.
Thank you. No więc tak. Ludzie się wydają bardzo mili w Ameryce, ale ja mam wrażenie, że oni tak udają i po prostu jakby ta pani idąc do drzwi była taka, ja pierdolę, znowu te dzieci, a potem otwierają Happy Halloween! Mam wrażenie, że wszyscy Amerykanie tacy są. Ogólnie to są tylko moje przemyślenia, może są błędne, ale ja takie mam wrażenie, bo strasznie dużo ludzi gada za plecami. Dzieci, trzeba im przekazać, że w tamtych domach mają lepsze itemki.
Liza dalej próbuje być śmieszna.
No przepraszam bardzo, ja naprawdę chciałabym mieć zabawny tekst. Tylko słodko, najpierw pokażemy, co nam pani dała.
No czekaj! To jest bardzo smutne, bo pani stała w zimnie i czekała, aż ktoś przyjdzie i my przyszłyśmy. I ona była taka zadowolona i powiedziała, że jesteśmy pierwszymi osobami, które przyszły, bo nikt do niej nie chce przyjść, bo jest stary dom.
I powiedziała, że nie ma wieku.
Tak, i że Halloween nie ma wieku. I ona jest taka przygotowana i w ogóle to tak słodko, nie mam pojęcia, co jest w środku.
I że możemy to robić. I że była wcześniej przebrana, ale nikt do niej nie przychodził, więc zrezygnowała. Bo się ubrać te ciepło, ale to było takie urocze i chcę się płakać, ja nie wiem.
Ona jest przygotowana i nikt do niej nie chciał przyjść. Pójdziemy drugi raz, jak coś, dobra? <laughs> Tylko po prostu jej powiedzieć dzień dobry. No, Amerykanie są bardzo leniwi.
No.
Jeżdżą samochodami z dziećmi. O.
Ja pierdolę.
Tu jest kiciuś! O, uciekł.
O, to są dynki, nagrywaj dynki.
Ale ładnie. On chce pewnie wejść do domu.
Ale śmierdzą dynki.
Ale fajnie.
Ale pachnie jedzeniem, takim dobrym jedzeniem.
Ale słodziutka, to jest taka słodka.
Hello! O, już jest ciemno, już jest strasznie, a już mam prawie cały pełny i w sumie chyba nie dojdziemy do tego maka, ale możemy pójść do highway, bo jestem głodna.
Tak. A zapełnia się. To wygląda ładnie.
Dobrze.
Ale jak na razie nie ma takich strasznych. Są bardziej takie cute.
Tam jak pójdziemy, to będzie.
Są takie bardziej cute rzeczy. Podoba mi się.
Teraz ja mam mówić, czy ty?
Obojętnie.
A mam zapukać, czy...
Mhm.
Jest tu dzwonek?
No pukaj chyba.
A co nie ma? Hello!
Hi, how are you?
Hello, good.
Good. I know we look really old, <laughs> but it's our first Halloween.
Surely not. Not compared to me.
Pamiętacie, jak wam rodzice mówili, nie bierzcie cukierków od nieznajomych? My właśnie chodzimy po domach i zbieramy cukierki od nieznajomych i wiecie co? Czarownica nam dała jeszcze jabłko.
Bardzo miła pani, nie czarownica.
Nie no, żartuję, bardzo miło, ale wyglądała bardzo miło, a ja kurwa się naoglądałam bajek i teraz myślę, że to jabłko jest zatrute, więc ja go nie zjem.
Jeszcze była Śnieżką na pierwszy dzień Halloween.
Właśnie jeszcze była Śnieżką wczoraj, więc jakby przedwczoraj.
Nie jesteśmy jedyni. Nie tylko my jesteśmy dużymi dziećmi.
Bliżej.
Jej, już się zapełnia. Ja nie sądziłam, że my tyle pozbieramy. I w końcu widzimy ludzi takich, gdzie naprawdę chodzą. Ja patrzę, ja w szoku.
Ja patrzę, ja w szoku. Ale naprawdę ludzie z trochę przebierają.
Ja nie wierzę. No. Chodzi.
Rodzice z dziećmi chodzą, też są przebierani są i to też jest mega cute.
I tu też wygląda ładnie.
Good job.
Coś dzieje, tam trzeba iść, Iza. Tam trzeba iść.
Okej,
Idziemy teraz tam, gdzie się coś dzieje.
She beat your time. Ale zarobiliście, podoba mi się to, to wygląda jak impreza halloweenowa.
Robimy sobie teraz zdjęcia tutaj.
Tak! A cukierki rozdają czy nie?
Mi się wydaje, że tak. I po to jest właśnie ta kolejka, wiesz?
Taka kolejka.
No jest tam kolejka.
Nie wiem, ale tu muszą być dobre i ten.
Is she not coming in the house in this?
Hot dogi? Hot dogi!
Co ty gadasz?
Serio?
Czy tu jest jakieś jedzonko? Hello? Hello?
We did. Yeah, I remember you.
Yes.
Did you guys get hot dogs?
Oh, no.
Oh no.
You go get one.
Okay.
Yeah.
No, okay.
And then come back and get candy.
Thank you. Thank you.
Well, here you got a bucket. I'll just put in there.
Amazing. Oh, thank you!
You're welcome. Yeah. Are you gonna be able to eat it through there? There you go. Thank you.
Hello!
Hot dogs?
Of course.
Hold on, come here.
I za tego się nie spodziewałam. Dostałam jedzenie.
Hot dog!
Woo!
Mordeczko. Hello.
Macha do ciebie. To mój ulubiony pająk. Okej, tu też wygląda ładnie, ale taki.
Ale zarobiliście. Hello.
Hello!
How are you? It's not cold for you? <laughs> You're from here, so <laughs> it's not cold for you.
Thank you!
Thank you.
Happy Halloween! Fajny są pająk.
The one that's facing us, it looks like it has one good headlight, one old.
My już wracamy. Nazbierałyśmy cały garnek. Aż musiałyśmy przesypać, bo się nie mieściło.
I śmierdzi.
Nie byłam w stanie sobie tego nawet wyobrazić, że aż tyle tego nazbieramy, ale dopiero po godzinie jakoś się zaczęło coś tak naprawdę dziać.
Hi.
Hello!
We're probably last one.
<laughs> I want to get rid of candy.
Thank you very much.
Thank you! Thank you, nice!
Yeah, thanks. Enjoy your evening. Yeah, you too. Bye.
Thank you!
Co? Kurde, dobrze że przyszła.
Widzisz? Ostatni się dobrze opłaca się. Okej, teraz już jesteśmy w domu. I szczerze dobrze, że byłyśmy w sklepie, bo nie zmieściłybyśmy tych wszystkich słodyczy.
Hello.
Pani zamykała już drzwi i powiedziała...
Tak, ja wyrzuciła wszystkie, jakie miała.
Tak, bo powiedziała, że ona tego nie zje.
I powiedziała, że tego nie chce i chce zgasić światło i
Tak. I nam dała wszystko.
dosłownie wszystko. A miała cały koszyk. Więc mamy dwie torby. Tak.
Okej, kocie. Chcesz zobaczyć, co przynieśliśmy?
Zacznijmy od dwóch beczułek picia, które nie wiadomo co to jest. Wygląda jak to obrzydliwe, słodkie coś z barwnikiem. Mój itemek, pierścionek, nałożymy go, żeby nic się z nim nie stało. Zajebistej uwagi.
<laughs>
To zabieramy.
Dobra.
Ja pierdolę.
I serio nie...
Ja pierdolę.
I to najlepsze ze sklepu. To nie było. To nie było. Tak, to tylko to było w sklepie. Dobra, teraz czas rozpakować coś. Okej.
Oznacz mnie na klatce teraz.
Trochę tego jest. Trochę dużo tego jest. Nawet takie się fanty znalazły. To od tej miłej pani. Szczerze, połowę tych słodyczy nawet nie próbowałam, więc nie mam pojęcia, jak będą smakować. Serio.
No.
Ale fajnie. Jeju. Nawet chipsy się znalazły. <laughs> Wygląda legit. No fuj!
Dobra, to niczego.
O!
Mam ochotę to posegregować.
Dobrze. Iza będzie segregować. Witamy się za godzinę. Jak Iza posegreguje rzeczy.
I podliczymy itemki.
Posegregowałyśmy. Trochę tego jest. Najwięcej jest tego. Nie mam pojęcia, co to. Ale jest miękkie w środku.
Testing.
<laughs> Okej. No nie.
Niedobre.
No nie.
Nie, no żartuję, takie słodkie ryż preparowany.
Mhm. To co, to rozdajemy, a resztę mamy dla siebie. Więcej też jest tego, ale wydaje mi się, że to jest czekoladowe, więc to będzie dobre.
Będę dowolna. Próbujemy.
Najlepsze fanty.
Testing.
Najlepsze fanty.
Testing. To jest dobre, bo to jest z chrupkami, ja uwielbiam to. A. Mhm, ja już wiem, że to jest dobre. Mhm.
Mężu też troszkę się zebrało.
Mhm.
Pierścionki. Coś świecącego. Kot jest głodny.
Jak zawsze.
Jak zawsze. Wiadomo, a to jest w ogóle mój ulubiony Snickers.
Którego tylko ja wziąłam oczywiście.
No bo ja go nie widziałam. Peanut brownie. Uwielbiam. Mogę go zjeść. Wziąłeś go dla mnie. Dziękuję. Kocie, testing robisz? No. Już rozdzieliliśmy. Tutaj jest dla Izy, tutaj jest dla mnie, a to jest co?
Bonusowy testing Wine Mystery.
Tak, to będziemy testować, bo są pojedyncze, więc trzeba zjeść razem. A to są te rzeczy, które nam nie smakują i
Ale to dziwnie wygląda też. Wygląda tak dziwnie.
trzeba po prostu porozdawać dziewczynom. Okej. Tak trochę bez smaku, wiesz.
Dziwne.
Po prostu cukier. Dobra czekolada. Taka zwykła mleczna.
Hershey.
Jesienny.
Naprawdę dobra.
Nie mówię, dobra zwykła czekolada mleczna.
Ale jest jak posmakiem jakimś.
Ciekawe, jak w ogóle to Milky Way wyglądają.
Dobra.
Dobra.
To jest z chrupkiem w środku.
Mhm.
Ale dziwnym chrupkiem.
Jakby beza była w środku. Aha, czuję bezę w środku.
Smakuje ci to?
Nie.
Słonego trzeba.
Jedyne. I znowu Iza wyrwała. Bo ja się tak krępowałam trochę tak wybierać, a Iza brała to chcę, tamto chcę.
Aha.
No.
Cornflakes. Dobra.
Dobra.
A nie, czy nam wykręci mordę, czy nie.
Tak na zakończenie.
Albo wykręci, albo nie wykręci. Ja nie wiem, czy ja to odlepię. A! O kurde, polizałam, to jest kwaśne już. <laughs> Ja nie wiem, czy ja to chcę, już mi ślinianki tak pracują, ja nie chcę. Ją ugryź. Kwaśne?
Ta powłoka jest kwaśna, a w środku cukierek jest słodki.
Kurde. Ach.
Więc po chwili, nie, już nie jest kwaśny. Po chwili przestaje. To by było na tyle.
Całość od Harley Quinn i Bambi.
I od Bambi, tak. Dziękujemy. Do zobaczenia. Pa, pa!